Filharmonia Częstochowska na ten dzień przybrała bajkowy klimat. Dzieci i ich rodziców witały postaci z bajek, które częstowały cukierkami i pozowały z milusińskimi do zdjęć. Ale to był dopiero wstęp. Gdy na scenę wkroczyli uczniowie częstochowskich szkół, zabawa rozkręciła się na dobre.
Nocy gwiazd, ta droga jest w nas, rośnie wyspy brzeg. Aue, aue, w pamięci ciągle mamy.
Tak, przede wszystkim uczniowie, ale również współorganizatorem jest Fundacja dla Rozwoju z panią prezes Martą Zmitrukiewicz. I oczywiście włączyły się to częstochowskie szkoły średnie. Mamy tutaj Mickiewicza, Słowackiego, Kopernika, Samorządówka, zespół C K Z I U, Reymont. Także tych szkół jest dość dużo i myślę, że pokażą, się, pokażą, oni się pokażą z najlepszej strony, jaka istnieje.
Wspaniałe przedstawienie było ważnym elementem, ale był też cel społeczny, mówią nam organizatorzy, którzy przygotowali wsparcie dla najmłodszych uczniów.
Jest to dwudziesta druga edycja akcji Nowy Plecak na Nowy Rok Szkolny. W tym roku udało nam się pozyskać sponsorów i zakupić dwieście plecaków, które są wyposażone naprawdę w tym roku bardzo dużo. Myślę, że jeżeli dziecko dostanie ten plecak, to na cały rok artykułów i przyborów do szkoły wystarczy w zupełności.